Sztuka to mój świat. Przestrzeń pełna emocji, opowieści, tajemnic, które czekają, by je odkryć. Nazywam się Izabela Przybył i od zawsze żyję sztuką. Tworzę, uczę o niej i patrzę na świat przez jej pryzmat. Każdy obraz, każda rzeźba, fotografia czy każda kreska to ślad ludzkiej duszy zapisany w czasie. Chcę zabrać Cię w podróż, w której spojrzysz na sztukę być może inaczej. Nie jak na coś odległego i zamkniętego w muzeach, ale jako coś żywego, pulsującego, bliskiego nam wszystkim. Opowiem Ci historie ukryte w barwach, w liniach. Może przez taki pryzmat dostrzeżesz coś więcej. Może i Ty zakochasz się w sztuce, choć trochę, tak jak ja. Zapraszam Cię do mojego świata. Dzień dobry, dobry wieczór. Czy potrafisz wyobrazić sobie świat, w którym wszystko jest piękne? Nieprzesadnie ozdobne, ani cukierkowe, po prostu piękne, takie eleganckie i dopracowane w każdym detalu. Taki świat, w którym sztuka i projektowanie nie są jedynie luksusem zarezerwowanym dla muzeów, ale są częścią codzienności. Gdzie piękno towarzyszy nam wszędzie, na każdym kroku, w pudełku z pudrem, w kieliszku do szampana, w popielniczce, samochodzie, a nawet w budynku poczty. To jest właśnie świat Art déco. Jest to styl, w którym nic nie jest przypadkowe. Oj nie, każda linia tutaj jest absolutnie przemyślana, każda bryła jest starannie zaprojektowana, każdy detal na pewno dopracowany. To świat wyrafinowany i geometryczny, elegancki, pełen luksusu, ale też zdyscyplinowany, harmonijny, taki mocno uporządkowany. Tutaj absolutnie nie ma miejsca na bałagan czy byle jakość. Wnętrza w duchu Art déco przypominają perfekcyjnie skomponowaną muzykę. Wszystko współgra, żadna nuta nie fałszuje, nie ma prawa fałszować. To jest taki styl dla tych, którzy cenią konsekwencję, ale też odwagę. Dla ludzi świadomych, że piękno nie jest przypadkiem, jest wyborem i odpowiedzialnością.
Ale aby zrozumieć, skąd wziął się ten świat, ten perfekcyjny świat, ten piękny świat, no musimy się troszkę cofnąć. Art déco często nazywany jest stylem lat trzydziestych, lecz jego korzenie sięgają no, troszkę głębiej. Zrodziło się w latach dwudziestych dwudziestego wieku z głodu życia, tak, mogę to tak nazwać, z głodu życia, z pragnienia piękna, które mogłoby uleczyć duszę po jednym z najciemniejszych okresów w dziejach Europy. Art déco był odpowiedzią na traumę pierwszej wojny światowej. To czas niepokojów. Wojna, kryzysy, rodzące się totalitaryzmy. Europa była zmęczona, była bardzo podzielona, jakby, jakby stała na krawędzi. I Art déco stało się obietnicą czegoś nowego. Nowoczesności, która miała być właśnie elegancka, harmonijna, zmysłowa. Było pomostem między starym światem, a tym, który dopiero miał nadejść. I dlatego właśnie pojawiła się potrzeba, wręcz głód piękna i ładu, tęsknota za światem, który byłby po prostu lepszy, czystszy, bardziej harmonijny. Art déco stało się takim wizualnym symbolem tej tęsknoty, było jak oddech, styl, który wprowadzał w życie luksus i optymizm, przynosząc coś świeżego i nowego, takie marzenie o świecie i funkcjonalnym, ale pięknym, eleganckim, a jednocześnie odważnym. Tak właśnie narodziło się Art déco. I co ważne, chciałabym to podkreślić, nie była to jedynie zmiana w sposobie myślenia. To był styl, który dokonał czegoś niezwykłego. Czegoś, czego wcześniej nie osiągnął żaden inny nurt w sztuce. To był styl, który podbił cały świat. Od Nowego Jorku po Moskwę, od Szanghaju aż po Tokio, gdzie do dziś zresztą można podziwiać zachwycający pałac księcia Asaki, perłę Art déco. I to taki dowód na to właściwie, że ta estetyka stała się prawdziwie globalnym językiem piękna. No dobrze, skąd się wziął fe-, ten fenomen Art déco? Art déco, choć czerpało z secesji i modernizmu, wyraźnie odcinało się od tych miękkich linii i rozbudowanych ornamentów secesji, o której zresztą opowiadam w osobnym odcinku, a jeśli go jeszcze nie słyszeliście, to koniecznie zajrzyjcie. W Art déco króluje klarowna geometria, harmonia, porządek form, powtarzalne rytmy, proste, znaczące kształty, bez tej asymetrii i, i przesady. Główną inspiracją była klasyka, Taka wieczna tęsknota za symetrią i harmonią, dlatego w meblach i architekturze pojawiają się echa starożytnych wzorców. Zawsze jednak przefiltrowane i uproszczone. Wiecie, tak na nową modłę, przestylizowane. I, i to słowo przestylizowane to jest słowo klucz tego stylu. Dostosowane po prostu do epoki, do ducha epoki, a przy tym ostentacyjnie szykowne. Drugim źródłem była egzotyka, archeologiczne odkrycia, kolonialne podróże, a co za tym idzie, fascynacja sztuką plemienną. To to właśnie wprowadziło te rytmiczne ornamenty, motywy z Egiptu czy, czy z Afryki. A wszystko oczywiście nowocześnie przetworzone i zestawione z innowacyjnymi materiałami. Trzecim impulsem była potrzeba przyszłości. Wiara w postęp, prędkość, przemysł, w nowe, nowoczesne technologie. To była epoka, w której świat nagle przyspieszał. Mocno przyspieszał. Fabryki, pociągi, pierwsze drapacze chmur. I Art déco nie tylko nadążało za tym rytmem, chciało go wręcz wyznaczać, łącząc funkcjonalność z estetyką, która do dziś zresztą bardzo mocno zachwyca taką swoją świeżością. Nazwa, bo jeszcze nie mówiłam o nazwie. Skąd się w ogóle wzięło określenie Art déco? Pochodzi od francuskiego Art décoratifs, sztuki dekoracyjnej. Ale słowo dekoracyjna może być tutaj dosyć zdradliwe, bo nie chodzi tu o puste zdobienia ani przesyt ornamentu. Chodzi o tworzenie całości, harmonijnej właśnie, będę to podkreślać, estetycznej i zarazem funkcjonalnej, takiej, która cieszy oczy, ale też odpowiada duchowi nowoczesności. Styl zyskał zresztą swoją nazwę dzięki słynnej międzynarodowej wystawie sztuk dekoracyjnych i przemysłu współczesnego zorganizowanej w Paryżu w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. I to właśnie tam świat zobaczył, że rodzi się nowa estetyka, elegancka, luksusowa i bardzo nowoczesna. Wystawa przeszła do historii, bo pokazała nie tylko architekturę czy meble, ale też biżuterię, szkło, tkaniny, cały wszechświat rzeczy codziennych, które miały być i piękne, i funkcjonalne jednocześnie. Pokazała ta wystawa, że tak można, że idzie nowe. A Polska, moi drodzy, Polska. Mało kto pamięta, że na tej paryskiej wystawie Polska odniosła naprawdę ogromny sukces. Aż sto siedemdziesiąt dwie nagrody przyznano polskim twórcom spośród trzystu siedmiu wystawców. Ogromnie dużo. To jest dwudziesty piąty rok. Odrodzona, młoda jeszcze Polska zaskoczyła świat swoim wzornictwem. Wzornictwem, sztuką użytkową i pokazała, że wchodzi dumnie na międzynarodową scenę.
Wiecie co, nawet dziś trudno uchwycić, czym tak naprawdę było to Art déco. To zjawisko wymyka się w pewien sposób z definicją. Jest jak taki kameleon, który potrafi zaskoczyć nawet największych znawców. Z jednej strony miało być dostępne i bliskie właściwie każdemu, bo, bo tworzyło przedmioty codziennego użytku, wytwarzane masowo, ale piękne, powtarzam. Z drugiej kusiło luksusem, elegancją, blaskiem, które mocno przyciągały przecież. Tutaj funkcja nie była jedynie cieniem formy. Przeciwnie, to właśnie z niej rodziło się piękno, które zdawało się mówić: jestem zachwycające, bo jestem potrzebne. To jest nowość. No dobra, jak to wyglądało w praktyce? Przede wszystkim geometria, o niej już wspominałam, ale nie zimna, nudna czy monotonna. To geometria żywa, dynamiczna, która potrafiła pulsować energią. Ostre kąty splatały się z miękkimi łukami, zaokrągleniami. Obok kanciastych stolików stały biurka z jakimiś łukowatymi blatami, a obok nich cylindryczne szafki, w których elegancja i praktyczność współistniały w absolutnie idealnej harmonii. Wzory. Trójkąty, koła, wachlarze, które zdobiły dywany, tapety, meble, niosąc zresztą w sobie echa kubizmu i futuryzmu. Futuryzm, moi drodzy, był wtedy duchem epoki. Prędkość stała się nie tylko osiągnięciem technicznym, ale też estetyczną wartością. Samochody, samoloty, statki nabierały aerodynamicznych kształtów, płynnych, opływowych. Także nawet takie mam wrażenie, że nawet stojąc w miejscu wyglądały, jakby pędziły przed siebie. Ornament nie był już grzechem. Był rytmem, porządkiem, precyzyjnie powtarzającymi się kształtami, które układały się w taki taniec linii i form. Równowaga i ruch jednocześnie występowały jednocześnie. Kolory. Zdecydowanie nie delikatne pastele, lecz kontrasty, takie, które natychmiast przyciągają wzrok. Czerń i biel, jak noc i dzień, jak yin i yang, tworzyły absolutną harmonię. A obok nich czerń i złoto, symbol luksusu, elegancji, siły. Barwy również podkreślały tę geometrię, wydobywały ten rytm, sprawiały, że każdy detal zdawał się tętnić życiem.
Motywy roślinne tak, też były, ale znowu uproszczone, stylizowane. Palmeta na przykład, czyli taki wzór liścia palmy, tak często wpisywała się w geometryczne ramy, że jak widać natura i matematyka zaczynały, no nazwę to, tańczyć razem. A to przecież nie wszystko. Choćby iglice Empire State Building, ikony nowoczesności, pojawiały się na przykład na tapetach, na innych nośnikach, przenosząc tę nowojorską dumę do paryskich czy też warszawskich mieszkań. Nic nie było tu przypadkowe, będę to podkreślać. Detale architektoniczne nie kopiowały rzeczywistości, ale ją interpretowały z czułością i miłością do formy. Pojawiały się na tkaninach, boazeriach, meblach, ubiorze, dywanach. Każdy ornament miał swój rytm, swój sens, swoje miejsce. Wnętrza błyszczały nowoczesnymi materiałami, nowymi materiałami, stalą chromowaną, połyskującym ebonitem, a obok nich królowały marmur, złoto, ciemne forniry, alabaster, onyks, heban. To był język bogactwa, który nie był krzykliwy, ale był pełen klasy. Meble, jak wyglądały meble? Nie były tylko i wyłącznie przedmiotami do siedzenia czy przechowywania. Były jak rzeźby, dopracowane w najmniejszym detalu. Wielofunkcyjne konstrukcje zresztą, to też jest takie charakterystyczne. Na przykład bieliźniarki łączące się z biblioteczkami czy kredensami. To wszystko tworzyło takie zwarte, przemyślane kompozycje. Niczego tu się nie ukrywało, wręcz przeciwnie, eksponowano wszystko, co piękne, bo to właśnie miało zachwycać. Przestrzeń w duchu Art déco to świadome dzieło, to rygor i porządek, które splatają się z luksusem i zmysłowością. To wnętrza, które zapraszają do życia, ale też mocno uczą dyscypliny. I może właśnie dlatego dziś, kiedy, kiedy szukamy sensu i piękna w świecie, który pędzi i, no i się rozpada, Art déco znów nas tak mocno przyciąga swoją elegancją, swoją siłą i, i tą niezmienną obietnicą, że piękno zawsze można zaprojektować. Ale Art déco nigdy nie było stylem dla biednych. To świat, powtarzam, luksusu, blasku i wyrafinowania.
Uwielbiało wszystko, co lśni, ciężkie tkaniny, które miękko spływały jak wodospady, chłodny kamień, który w świetle dnia odbijał promienie niczym lustro, ciepłe drewno o głębokim, jakimś mocnym usłojeniu, które zdawało się oddychać historią. Szklane detale błyszczały jak klejnoty, a każdy element w takim pomieszczeniu, od klamki po, po poręcz, okno czy, czy drzwi, miał w sobie coś arystokratycznego. No i właśnie w tym tkwi paradoks. Bo choć rodziło się w świecie zamożnych i ambitnych, Art déco nie zamknęło się w luksusowych salonach. Przeciwnie, rozlało się na ulice, do domów, na ekrany kin. Wkradło się w, w plakaty, w okładki książek, opakowania czekoladek. Wnętrza statków, kin tonęły w jego rytmie, a nawet zwykły spacer po mieście mógł stać się wędrówką przez świat elegancji. Taki to był świat Art déco. Spójrzmy chociaż na ikony tego stylu. Chrysler Building z błyszczącymi iglicami i geometrycznym detalem. Empire State Building, monumentalny, ale harmonijny, jakby wyciągał rękę ku chmurom. A w Polsce Muzeum Narodowe w Warszawie, Bank Gospodarstwa Krajowego, Ministerstwo Komunikacji. Wszystkie one pokazują, jak nowoczesność może iść w parze z elegancją. A jeśli na moment przeniesiesz się myślami do świata Wielkiego Gatsby'ego, zobaczysz, jak każdy błysk, każdy szelest jedwabiu, każda suknia wyszywana perłami mówi tym samym językiem, językiem zmysłowego przepychu. To jest właśnie Art déco. Jest to styl, który mimo że liczy już ponad sto lat, wciąż inspiruje i przynosi takie ukojenie, zwłaszcza gdy chcemy uciec od tego pośpiechu i, i byle jakości. Jeśli jeszcze nie widziałaś, nie widziałeś tego filmu Wielki Gatsby, to gorąco go polecam. Nie tylko zresztą książkę, ale również film z dwa tysiące trzynastego roku z Leonardo DiCaprio. To prawdziwa naprawdę uczta dla oczu i duszy. Prawdziwa podróż w świat elegancji i magii Art déco. Bo Art déco szeptało i wciąż szepcze, piękno może być wszędzie. W pałacach i w kawiarniach, w windzie, która pnie się na szczyt drapacza chmur, w filiżance kawy, która pachnie jak początek dnia. Nie zawsze musi być praktyczne. Czasem wystarczy, że jest harmonijne, że sprawia, iż zwykła chwila nagle nabiera blasku, a codzienność staje się małą świątynią estetyki.
I jeszcze jedno chcę powiedzieć. Styl Art déco to nie tylko świat luksusu i geometrii, to także przestrzeń dla kobiet. Kobiet, które nie bały się wyznaczać nowych kierunków. Kobiet silnych, niezależnych, twórczych. Nie tych, które tylko pozowały do modowych ilustracji, ale tych, które same kreowały estetykę tej epoki, zmieniały zasady gry, sięgały po nowe formy i śmiało eksperymentowały zresztą. To na przykład epoka Tamary Łempickiej, zimnej bogini stylu, królowej geometrycznej zmysłowości. Jej obrazy to magia nowoczesności, ale splecionej z klasyczną harmonią, gdzie napięcie i subtelność tańczą w jednym rytmie. Patrząc na jej dzieła, czuję siłę, siłę i elegancję, które no nie pozwalają oderwać wzroku. Obok niej rozkwitała Zosia Stryjeńska, polska księżniczka sztuki, która z wdziękiem łączyła geometryczną precyzję z romantyczną wrażliwością i polską tradycją. Jej prace to barwny kalejdoskop i folkloru, mitów, symboli, tętniący życiem i nowoczesnością, tak niepowtarzalny, że trudno znaleźć dla niego porównania. Zosia Stryjeńska była jedyna w swoim rodzaju. I jeszcze Eileen Gray, innowacyjna projektantka mebli i wnętrz, która zrewolucjonizowała sposób myślenia o przestrzeni użytkowej, bo właśnie łączyła funkcjonalność z wyrafinowaniem, pokazując, że piękno i użyteczność mogą iść naprawdę ramię w ramię. Kobiety Art déco nie tylko tworzyły formy, to one nadawały rytm i ducha całej epoki, to one wykreowały to, co dziś nazywamy klasyczną nowoczesnością, przesuwając jednocześnie granice i na szczęście inspirując kolejne pokolenia. Oczywiście nie były same. Pośród nich w cieniu secesyjnych inspiracji działali również mężczyźni, jak najbardziej, na przykład Józef Mehoffer, Edward Okuń czy Władysław Ślewiński. Polscy artyści kochali płynne linie, kochali naturę, delikatne kolory, które ich obrazy zdobiły niczym misterny haft na jakiejś tkaninie, tworząc bardzo często poetycki świat między tradycją a nowoczesnością. Art déco nie powtarzało chłodnego, zwięzłego hasła modernizmu mniej znaczy więcej. Wręcz przeciwnie, mówiło głośno i wyraźnie, że więcej znaczy piękniej, ale pod jednym warunkiem. Każdy detal musi mieć swoje miejsce, idealnie dopasowane, precyzyjne, jak misterna melodia. To sztuka, w której porządek spotyka się z wyrafinowanym przepychem, tworząc harmonię, która nie męczy, lecz zachwyca.
A dziś, gdy świat znowu zdaje się pędzić w chaosie, a my szukamy spokoju i sensu, Art déco przyciąga nas swoją taką unikalną mieszanką stylu, klasy i odwagi. Bo w niej odnajdujemy coś więcej niż estetykę. Odnajdujemy siłę i nadzieję, by patrzeć w przyszłość właśnie z elegancją i spokojem. Ten styl, choć ma już ponad sto lat, nie skończył jeszcze swojej opowieści. W czasach zmęczenia pośpiechem, rozproszeniem, Art déco staje się dla nas czymś więcej niż modą, staje się odpowiedzią, przypomnieniem, że piękno może być funkcjonalne, a jednocześnie zmysłowe, że ład i porządek w formie przynoszą ukojenie dla duszy. Czy nie brzmi znajomo?